Dostałam dzisiaj bukiet róż, a pośród tego bukietu róż były te liście, które mają taki lekko miętowy zapach, eukaliptusowy. Nie potrafię jakoś zlokalizować, ale ten zapach pomieszany z intensywnym zapachem róż niesamowicie jakby przywodzą mi na myśl niebo, przywodzą mi na myśl jakieś takie piękno, jakieś takie krańce ziemi, wiecie, jakieś takie połączenie niesamowite. I teraz mówię do was, jestem odurzona zapachem tych liści i tak bardzo chciałam się tym podzielić, że jestem wdzięczna za to, że mogę zaciągać się tym zapachem róż pomieszanych z eukaliptusem i miętą, z czymś takim przedziwnym, z czymś, co powoduje, że myślisz sobie, jeszcze takiego smaku, zapachu nie znam, że jeszcze takiej mieszanki w moim życiu nie było. Wąchając to, odurzając się tym zapachem, czuję się taka zdrowa. To też wdzięczność, cieszenie się, to też wdzięczność. To też zmienia wszystko. Chyba nawet kolor oczu mi się zmienia od tego zapachu. Takie mam uczucie, że kolor oczu mi się zmienia. Kupiłam sobie teraz zielonkawe okulary, więc na świat będę zielono patrzeć i będę śpiewać zielono mi. Więc niech to będzie dzień wdzięczności. Jeżeli zobaczycie jakiekolwiek kwiaty, to taką macie ode mnie zachętę, żeby podejść, powąchać i się odurzyć. Może gdzieś jaśmin kwitnie, a może wyjdziecie na łąkę, a może gdzieś skoszono trawę i tak pachnie trawą. Wdzięczność, wdzięczność, wdzięczność. To jest radość, to jest odurzanie się, to jest taka zmysłowość w wąchaniu świata. A przypomniało mi się kiedyś Justyn przywiózł mi chyba z Cypru, z Zuzią, przywieźli mi bergamotkę, owoc bergamotki. I wiecie co, wtedy pierwszy raz w życiu ten jeden owoc dostałam i po prostu chodziłam i go wąchałam. Nie zjadłam go, nie obrałam go, tylko chodziłam, zaciągałam się po prostu zapachem tego owocu, bo to budziło we mnie wdzięczność, to budziło we mnie nowe życie, to budziło wszystko, nie? Czasami tak mało potrzeba. Parę liści wśród róż albo owoc bergamotki. Cudowne. Jakby w ogóle ktoś miał gdzieś dostęp do bergamotki, to ja chętnie kupię, bo kocham ten zapach. A potem, kiedy o tym opowiedziałam i szukałam i chciałam kupić bergamotkę, to Alan mi kupił całą skrzynkę bergamotki. Jest to właśnie liście eukaliptusa, bergamotka, obłożyć się tym i leżeć i naprawdę niepotrzebne nic. Wdzięczność już po prostu jest tak ogromna, że kolor oczu się zmienia.